Czy jestem za stary na pracę w IT? Czy body leasing jest legalny? Czy mój Kacperek powinien być konsultantem Salesforce'a, jak dorośnie? Czy da się przetłumaczyć to, czym zajmują się informatycy, na język ludzi? Spróbuję. Ja nazywam się Marcin Kapuściński i pracuję w Transition Technologies MS. Według podziału w naszej firmie jestem tak zwaną osobą nietechniczną. Nie rozróżniam kolorów, lubię zadawać głupie pytania, nie mam iPhone'a, a mój laptop jest wiecznie rozładowany. To jest podcast Odkodowujemy IT. Zaczynamy. Szybka rozgrzewka, Windows czy iOS?
<laughs> No faktycznie zaskoczyłeś. iOS.
Okej. Chrome, Edge czy Firefox?
Chrome.
Sauna czy morsowanie?
Chyba sauna. Nie miałem okazji morsować.
Nie miałeś okazji?
Nie, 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 nie.
Okej. Ja nie będę miał okazji na pewno. Już zakładam. Góry czy plaża?
Plaża.
Plaża. Dobra, no takie spójne z tym, z tą twoją poprzednią odpowiedzią. Patrzę właśnie na gościa, który ma ze sobą zestaw perkusyjny i gitarę elektryczną.
No a to żony akurat. A perkusja moja. Wiesz co, to ja w TTMS-ie zacząłem, bo w Lublinie mamy ten pokój wyciszony, nie?
Mhm.
I kiedyś tam chłopaki, kolega taki Bartek przyniósł swoją perkusję elektryczną i sobie tam coś tam stukałem, tak mi się podobało.
Aha. O kurczę.
A później chłopaki mi tam powiedzieli, weź sobie kilka zajęć, lekcji. Nawet graliśmy koncert przecież w Lublinie na Wigilię któregoś razu. To ja po pół roku dopiero <laughs> nauki. Ani to równo nie wyszło, ani mnie nie było widać. <laughs> Ale jakoś wyszło.
I to jest Krzysiek Łopucki, mój dzisiejszy gość, Senior Full Stack Developer w Transition Technologies MS, czyli w dosłownym tłumaczeniu człowiek na pełnym stosie czy na pełnym sztosie full stack. Łączę się z Lublinem w każdym razie. Pod koniec zeszłego roku miałeś wykład w Instytucie Informatyki UMCS. Często spotykasz się ze studentami?
To zależy tak naprawdę od tego, na jakim etapie studiów są studenci, bo w wakacje nie ma sensu urządzać żadnych spotkań ze studentami, no bo wiadomo, studenci albo mają już praktyki, albo dopiero szukają praktyk, albo pracy.
Mhm. Mhm.
No i nie ma ich najczęściej wtedy w Lublinie, czy tam w okolicach uczelni, o tak.
Mhm.
Bardzo często są przyjezdni.
Okej,
No.
a jakie masz wrażenia ogólnie po spotkaniach ze studentami z punktu widzenia kogoś, kto ich potem rekrutuje? Czy jak opowiadasz o praktykach i zadają ci na przykład pytania na temat praktyk, to czujesz, że no tak bardziej pytają rzeczywiście, bo się chcą edukować i rozpatrują to w kategorii rozwoju zawodowego i szukają, gdzie by się tu zaczepić, czy zdarza się i jak często się zdarza, że jednak po prostu chcą mieć odhaczone w indeksie i dlatego pytają o te praktyki?
Ta grupa ludzi, z którymi się spotykam, studentów, młodych ludzi, to tak naprawdę jest bardzo zróżnicowana ta grupa. Wiele osób przychodzi faktycznie, żeby się czegoś dowiedzieć. Wiele osób nie wie, co będzie w życiu robiła.
Nie wiem, ja na studiach też się zastanawiałem, czy będę tym informatykiem, czy nie. Bardzo istotne jest to, że ja jak się spotykam z tymi studentami, to są raczej osoby, które najczęściej coś chcą jednak robić w życiu i się czymś tam potrafią zainteresować. I to są osoby, które faktycznie zadają te konkretniejsze pytania. Jeśli ktoś nie chce, to w ogóle się nie przychodzi na spotkania, prawda?
A jak my staramy się przyciągać, czy ty starasz się przyciągać młodych ludzi jako pracodawca? Dlaczego akurat TTMS ma być ich, wiesz, pierwszą pracą, tak? Pierwszym pracodawcą?
To bardzo trudne pytanie, bo jest bardzo duże zapotrzebowanie na rynku. No, gdzieś trzeba mieć ten pierwszy początek, a my wymagamy 2 lat doświadczenia najczęściej. Nawet nie tyle my, co nasi klienci. Dlatego my na przykład organizujemy dużo praktyk. W zasadzie albo letnie, albo zimowe. No, zimowych rzadziej, bo akurat studentów wtedy nie ma i nie szukają tych praktyk. Letnie jak najbardziej. I tu staram się zachęcać różne osoby, różnych studentów właśnie, że warto skorzystać, bo to jest naprawdę dobry początek. Takich praktykantów najczęściej dorzucamy do projektów wewnętrznych, bądź sami <laughs> organizujemy im takie projekty, żeby w ogóle mogli od czegoś zacząć. Każdy praktykant dostaje swojego opiekuna praktyk, więc zawsze taki opiekun gdzieś tam czuwa nad całą taką, powiedzmy, edukacją.
Czyli założenie jest takie, że jak ma coś popsuć w kodzie, to żeby to było na razie u nas, nie? Nie u klienta.
Tak, tak.
Okej. Taki poligon na razie.
Tak. To są takie same początki, jeśli mówimy o praktykach. Później bardzo często wrzucamy takiego juniora do klienta za darmo. Nasz junior może się uczyć wtedy. Dostaje oczywiście opiekuna u tego klienta. No ale już po jakimś czasie, po tych 2 latach, ten junior już nie jest takim juniorem, już jest wdrożony w projekt i już na przykład możemy pobierać jakby za niego pieniądze już od klienta naszego.
Okej, a mówisz o opiekunie, to jest opiekun od strony klienta, czy my to jest cały czas nasz opiekun?
Nie, to jest nasz opiekun, to zawsze od naszej strony organizujemy takie wsparcie.
Okej. A jaki jest taki pakiet umiejętności minimum z punktu widzenia kogoś, kto jest na studiach jeszcze informatycznych? Jednym słowem, na jakich zajęciach na studiach uważać bardziej, a nie spać, tak? Które są takie bazowe, że wiadomo, że podejmiemy z nim rozmowę wtedy, tak? Jako przyszły pracodawca, czy ktoś, kto organizuje praktyki.
Ja myślę, że wszystkie techniczne. Rozumiem, nie mówimy tutaj o matematyce czy fizyce. Przedmioty, na których warto się skupić, no to na pewno jakieś programowanie, chyba że ktoś chce być administratorem, no to wtedy sieci.
Ja też zdaję sobie sprawę, że studenci bardzo często nie wiedzą, czy chcą być programistami, czy będą tymi programistami. Prawda jest taka, że tak naprawdę pierwsza praca dopiero nas ukierunkowuje w jakiejś technologii. Tak samo ja miałem, tak samo znajomi mają, zaczynają pierwszą pracę i nie wiedzą, co będą robić. Okazuje się, że jeden poszedł na programowanie, drugi na administrację, no i do tej pory tak zostało.
Ile trwają praktyki, to żeśmy... Nie mówiliśmy, nie?
Nie mówiliśmy.
Ile trwają? Mhm, nie mówiliśmy ile.
Praktyki, praktyki trwają u nas miesiąc czasu.
Mhm.
Są płatne i są w lecie w zależności od dostępności studentów. Czasem mogą być dwie grupy, też to zależy od dostępności studentów. No i to jest lipiec albo sierpień najczęściej.
Mhm. A udaje się...
Poprzedniego roku.
Mhm, mów.
I jeszcze ważna informacja, bo u nas praktyki wyglądają tak, że dzielimy, w zależności od liczby osób, albo jest to jedna grupa, albo dzielimy uczestników na dwie grupy. Każda z grup ma do napisania aplikację. Działamy tak jak normalnie w pracy, czyli mamy spotkania, mamy Scruma pełnego, mamy zadanka sobie rozpisujemy. No i każda z grup ma swojego oczywiście opiekuna. Najczęściej to akurat w Lublinie to ja jestem tym opiekunem. No i to jest tak, że od poniedziałku do czwartku ja jestem dostępny. Mogą mnie pytać, mogą zadawać pytania, mogą mnie prosić o pomoc. W piątek to mają oni dla siebie. Jeśli potrzebują mojej pomocy, to mnie nie ma. Mogą równie dobrze nie przychodzić do biura, to od nich zależy. Mają mieć chyba 32 godziny wyrobione w tygodniu. Okazuje się, że osoby, które jednak w ten piątek przychodzą, to jednak zostają po praktykach.
Czy młody człowiek na przykład na trzecim roku może liczyć na to, że przyjmą go na praktyki? Czy jednak to musi być student na przykład ostatniego roku?
Kiedyś w poprzedniej firmie, jak pracowałem jeszcze przed TTMS-em, usłyszałem słowa dyrektora: skończył studia i nie miał jeszcze pracy, to słabo, my go nie chcemy. Okazuje się, że bardzo wiele firm w ten sposób podchodzi. TTMS co prawda bardziej zwraca uwagę jednak na to doświadczenie, przynajmniej tak mi się wydaje i w przypadku osób, z którymi ja rozmawiam, że gdzieś tam to doświadczenie jest troszkę ważniejsze, ale faktycznie dużo osób patrzy na to, że jeśli ktoś nie pracował na studiach, to już jest problem może być z taką osobą. No i faktycznie TTMS zatrudnia już nawet od drugiego roku, potrafi zatrudniać swoich pracowników, przynajmniej po drugim roku praktyki to jest taki chyba najlepszy moment na rozpoczęcie w ogóle pracy. Po praktykach bardzo często właśnie studenci zostają u nas i kontynuują pracę, rozwijają się już w zawodzie.
Okej. Często zdarza się, że jednocześnie studiują, udaje im się pogodzić studia z pracą i czy to się jakoś, jak to się wiąże z wymiarem w ogóle godzin pracy?
Z osobami, które ja pracowałem, nie było problemu.
Mhm.
Zawsze były na daily, czasem gdzieś tam w ciągu dnia potrafiły wyskoczyć, ale zwłaszcza w okresie tej pandemii, no to Potrafili się wdzwaniać zdalnie na zajęcia i jednocześnie pracować, więc byli i tu, i tu. Czasem jeden kolega któregoś razu wziął tydzień urlopu, żeby napisać pracę magisterską, no ale to powiedzmy, że jest jakiś wyjątek.
Spoko, tydzień to jest dobry wynik.
No on tam już dużo miał podobno.
Okej.
To musiał dokończyć, poduczyć się.
Co ma zrobić osoba, która chce się dostać do nas na praktyki? Czy w ciemno ma wysyłać CV, czy jest to bardziej nagłaśniane i ma formę jakichś ogłoszeń, tak, które można na przykład zlinkować komuś?
Jak się pojawiamy wśród studentów gdzieś na uczelniach, zawsze informujemy o tym, przekazujemy te linki, bo no właśnie, no bo my używamy aplikacji do składania CV, nie składamy CV ręcznie w formie papierowej. Na więcej ofert jednak jest na naszej stronie i tam najczęściej warto szukać tych ofert, warto się tam rozglądać. To też nie jest tak, że jeśli ktoś nie posiada jakiejś tam umiejętności, czyli nie wiem, idzie na jakiegoś programistę Java, a na przykład nie zna, nie wiem teraz, RESTów, no to nie jest powiedzmy, że wymagane. No, Javowiec powinien raczej te backendowe rzeczy ogarniać, no a resty, no to już się douczy na przykład. Także wydaje mi się, że jeśli ktoś szuka, to warto spróbować i nie musi wszystkiego umieć na 100%.
Czy dzisiaj, to jest takie bardziej pytanie odnośnie samej pracy w IT, czy dzisiaj programowanie jest łatwiejsze niż wtedy, kiedy zaczynałeś?
Zdecydowanie tak. Poza samym ogromem wiedzy, który gdzieś tam trzeba posiadać i mieć z tyłu głowy, chociażby w jaki sposób zorganizować architekturę, jakie mamy narzędzia, którymi możemy się posłużyć, to jednak to programowanie jest dużo łatwiejsze, chociażby dlatego, że kiedyś na przykład zaczynając Springa, no to jest taka technologia backendowa, która zamienia nam klasy na beany i tak dalej, i tak dalej. No i żeby skonfigurować taką aplikację, no to trzeba było kilka plików XML-owych napisać. Jeszcze trzeba było wiedzieć, co się konfiguruje, dlaczego i po co. No i to spędzało sen z powiek, żeby w ogóle jakąś malutką aplikacyjkę napisać. Dzisiaj wchodzimy na stronę, mamy generator, generuje się nam podstawowy projekt, szkielet projektu. My sobie tylko dopisujemy funkcjonalności i ewentualnie jakąś malutką, prostą konfigurację i działa.
Mhm. A to znaczy, że na przykład profil ludzi, którzy trafiają w tej chwili do IT, jest troszkę inny niż kiedyś, że kiedyś trzeba było być takim, wiesz, rozkminiaczem większym, a teraz jest taki próg wejścia technologiczny jest troszeczkę mniejszy, w związku z czym niższy, w związku z czym troszkę inni ludzie trafiają do IT?
Niewykluczone. Nie, ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat, ale faktycznie tak może być. Skoro nie potrzebujemy już tak bardzo wyspecjalizowanych osób, no bo takiej prostszej metodologii, powiedzmy technologii można się szybko bardzo nauczyć. Pierwszego lepszego tutoriala gdzieś tam w internecie.
No to po co nam zatrudniać i płacić kupę kasy osobom, które umieją stare technologie i się męczą i nikt po nich tego nie poprawi.
To teraz o samej rekrutacji. Jakie pytania zadajesz podczas rozmowy kwalifikacyjnej? Czego można się spodziewać? I czy to jest rozmowa z takich stresujących, czy raczej starasz się temu nadać charakter takiej rozmowy bardziej, wiesz, nieformalnej i rozmowy, a nie przepytywanki?
Chodzi o to, przede wszystkim skupiam się na tym, czy dobrze mi się z kandydatem pracuje. Też dawno temu nauczyłem się, któryś z dyrektorów do mnie powiedział, że ja muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja chcę z daną osobą pracować. To było bardzo ważne dla mnie, bo dzięki temu mogę lepiej ocenić kandydata. Ja nie chcę pracować z kandydatem, gdzie będzie z pracownikiem, który będzie wprowadzał jakąś taką smutną atmosferę, jakieś takie przygnębienie, w ogóle może agresywnym będzie, też tacy kandydaci się zdarzali. Ja z taką osobą nie chcę pracować, więc na dzień dobry odrzucam takie osoby. To jest pierwsza rzecz, na którą ja patrzę. Jeśli chodzi o techniczne skille, no ogólnie staram się zawsze wprowadzić taką przyjemną atmosferę. Podpytuję, dopytuję, potrafię zapytać o jakiś żarcik. Jak widzę, że ktoś ma coś ciekawego w CV napisane, to też zawsze nawiążę do tego, bo to takie jest relaksujące, może trochę odstresowujące, że kandydat wtedy delikatnie zapomina, że jest faktycznie na rozmowie, tylko bardziej przybiera to trochę formę luźnej rozmowy. No i zasadniczo bardzo do tego dążę, żeby ta jednak rekrutacja była taka luźna, no bo to się przekłada później też i na wiedzę, i na sam kontakt, feedback ode mnie. Lista wymagań na dane stanowisko to najczęściej jest takie nice to have dla rekrutera. To oznacza, że jeśli ja na przykład pytam o Springa i ktoś nie odpowie na 3 z 5 pytań, to wcale nie znaczy, że go nie zatrudnimy, bo no może musi się douczyć. No i warto być zawsze miłym dla rekruterów, bo nigdy nie wiadomo, kogo się spotka.
<laughs> W ogóle warto być miłym człowiekiem.
Tak, tak. Ale
Ogólnie tak więcej plusów niż minusów.
tak, no niektórzy niestety tacy nie są. Sam miałem takich też kandydatów, niestety, którzy gdzieś tam, ja zadałem pytanie i usłyszałem taki ironiczny śmiech, co za głupie pytanie.
Mhm.
Przy czym okazało się, że kandydat w ogóle nie odpowiedział na pytanie, nie wiedział tego.
Okej. Odbił piłeczkę, licząc, że uznasz go, że jest po prostu na tyle, na tak wysokim poziomie technologicznym i wiesz, intelektualnym, że zadasz kolejne pytanie i o tamtym zapomnisz.
Może i tak. Warto też pamiętać, myślę, o dziewczynach z HR-ów, bo To jest bardzo często bardzo niewdzięczna praca, przynajmniej <laughs> według mnie, nie wiem, czy to nie wytniesz tego. <laughs>
Może wytnę, zobaczymy. Zobaczymy
Dobra.
jak to zweryfikować. No chętnie też pogadam z dziewczynami z HR-u w innym odcinku i też zweryfikujemy, jak to wygląda.
Tak. Tak, no ogólnie z mojej perspektywy to wygląda tak, że to one mają taką najgorszą robotę, bo muszą się po pierwsze skontaktować z kimś. Programiści, zwłaszcza bardziej doświadczeni, bardzo są bardzo roszczeniowi, znajdują jakiś czas, mówią, przekładają kilka razy, często nie wiedzą, kiedy w ogóle mają czas, no i to jest takie bardzo męczące. No ja już dostaję tak naprawdę kandydata na gotowo.
Wspomniałeś o fajnej rzeczy, jakby, że człowiek, taki programista, który już ma jakąś tam pozycję w branży, może być roszczeniowy, ma jakąś taką pewność siebie. Myślisz, że to jest tak, że taka rosnąca pozycja jednak programistów sprawia, że oni się zmieniają w jakiś sposób, że zyskują tak, wiesz, bo to jest, nie oszukujmy się, kiedyś stereotyp człowieka, który wchodził do IT, to był gość, który no, cały czas siedział przy komputerze, w zasadzie nie udzielał się towarzysko, nie miał jakiejś takiej, wiesz, pewności siebie społecznej, a potem się okazuje, że w tej chwili jest ta branża i ten zawód jest najbardziej hot, tak? I programiści bardzo dobrze teraz zarabiają, są rozchwytywani, ten rynek zdecydowanie jest po stronie pracownika, nie pracodawcy. Czy to wpłynęło w tej chwili na to, na ich pewność siebie, na, wiesz, na ich jako osoby?
To może, bo kilka lat temu byłem też na takiej konferencji, jako koło naukowe na UMCS-ie. Organizowaliśmy taką konferencję, wtedy jeszcze Gadu Gadu było na topie. <laughs> To już trochę czasu temu było faktycznie. No i na UMCS-ie było takich dwóch fajnych gości i oni napisali infobota. Nie wiem, czy kojarzysz w ogóle taką wtyczkę do Gadu Gadu. No i oni ogólnie Gadu Gadu to od nich odkupiło i zatrudniło ich jeszcze. No i ogólnie na tej konferencji padły bardzo ważne, wydaje mi się, że dla mnie też słowa, bo faktycznie przyszedł między innymi jakaś ważna osoba z Lublina, tam ja nie wiem, jakiś prezydent czy ktoś, i powiedział takie słowa, że jeszcze kilka lat temu wyobrażałem sobie programistę, informatyka, starszy, grubszy gościa w sweterku, siedzący gdzieś w piwnicy, a dzisiaj widzę dziewczynę. To było kilka lat temu i to faktycznie się sprawdza. Dzisiaj, żeby być programistą, nie trzeba znaczy, czym więcej czasu się poświęca, tym wiadomo lepiej, no ale też może zdrowie trochę ucierpieć. Natomiast dzisiaj się bardziej zwraca uwagę na to, czy ta dana osoba jest komunikatywna. Umiejętności techniczne to jedno, a komunikatywność to drugie, bo ja nie wyślę osoby, która jest dobra technicznie, ale nie dogada się z klientem, to nie wyślę takiej osoby do klienta. Dużo lepiej jednak postawić na to, że ta osoba się dogada i część rzeczy jakby zrobi za mnie. Może za mnie, ja się zajmę czymś innym wtedy.
Dzisiaj są ważne dwie rzeczy. Raz, że umiejętności techniczne, dwa, umiejętności miękkie. Tych umiejętności miękkich można się nauczyć, ale też nie każdy potrafi. Mam na przykład kolegę w zespole, który niekoniecznie chce pokazywać się na kamerce, niekoniecznie chce rozmawiać, woli na przykład napisać.
Mhm.
I to jest osoba mega technicznie bardzo mocna, no ale też zamknięta w sobie. Dla mnie okej, część zespołu go wyręczy, no a jak trzeba pójść na jakieś ważne spotkanie, no to też pójdzie. Jego zdania są raczej krótkie, krótko się wypowiada, jakby nie widzę problemu, bo jest bardzo mocny technicznie. No i ma zespół, ale jakbym miał sam pracować, to bym się zastanawiał, czy nie wolałbym zatrudnić kogoś innego.
Mhm. No, Leo Messi też dużo nie mówi, no, a strzela te bramy trochę. Coraz częściej do branży trafiają osoby, które się przebranżawiają, wykształciły się w innym kierunku. Jak z punktu widzenia takiej osoby wejść na rynek? Czy jakie są możliwości szkoleniowe?
No ja między innymi pracuję w takiej firmie szkoleniowej, InfoShare. Ta firma na przykład prowadzi dużo szkoleń. Właściwie tam przychodzą osoby, które się przebranżawiają. Przykładowo ktoś był analitykiem, chce być programistą, więc idzie sobie na taki kurs. Te kursy może do najtańszych nie należą, ale bardzo często przekładają się później na pracę, na zarobki, więc tak naprawdę to jest inwestycja.
Jak szybko mogą znaleźć po takim kursie dobrą robotę?
Zazwyczaj to jest około 2-3 miesiące, o ile ktoś wcześniej nie znalazł, czyli już w trakcie samej akademii.
Mhm.
Często też zaczynają firmy od praktyk. InfoShare, nie jestem pewny, jak to teraz działa, ale wiem, że na zajęciach, które ja prowadziłem, gdzieś tam były podpisywane może nie tyle jakieś umowy, co bardzo często firmy w ogóle przychodziły na zakończenie takich praktyk i oglądały kandydatów. Kandydaci przedstawiali swoje projekty, te firmy mogły zaglądać gdzieś tam w ten kod, sprawdzać, jak pracowali i mogły sobie na przykład wybrać, że danego kandydata zaproszą na rozmowę albo nie. Jeśli ktoś chce, teraz InfoShare ma co prawda nie programistyczne, ale z Figmy. To jest narzędzie UX-owe do modelowania i może pójść na taki kurs z Figmy za darmo.
Zawód informatyka jest cały czas na fali wznoszącej i pytanie jest, czy to wpływa na to, że informatycy często zmieniają w tej chwili pracę? Jak jest? Bo ty żeś zmieniał pracę w zasadzie co pół roku, nie? Na pewnym moment, na pewnym etapie swojego rozwoju.
Tak, właściwie to na samym początku, jak młodzi deweloperzy zaczynają pierwszą pracę, to potrafią bardzo często zmieniać ją z różnych względów. Tak naprawdę szukają swojego miejsca, ale też zarobki, bo Lepsze zarobki otrzymamy zmieniając pracę niż u tego samego pracodawcy po przepracowaniu na przykład roku czasu. Co jest też problematyczne bardzo, bo też u nas z dyrektorami kiedyś rozmawiałem na ten temat i okazuje się, że sami pracownicy nawet nie podejmują dyskusji, że na przykład chcą więcej zarabiać, tylko od razu szukają innej pracy. Ja miałem podobnie. Zamiast też podejmować dyskusję o na przykład podwyżce, to wolałem uciec do innej firmy. Kiedy już się nauczyłem, że jednak warto porozmawiać, to się okazało, że projekty mi nie <laughs> odpowiadają.
<laughs>
Też dużo nadgodzin akurat w Warszawie pracowałem i no miałem po prostu dosyć, więc dlatego stąd się wzięła moja zmiana.
No ale wiesz, nie wszystkie decyzje w życiu, które podejmujemy, muszą mieć podłoże racjonalne.
Przynajmniej jedna.
No niektóre mogą być emocjonalne i jakby też, co nie znaczy, że są gorsze, co nie znaczy, że są gorsze.
Oczywiście.
Gdzieś tam czułeś,
Oczywiście, jak najbardziej zgadzam się z tobą, Marcin.
jest takie pojęcie gut feeling po prostu, że w bebechy ci mówią, że czas na zmianę, no i tyle. A no właśnie, a propos jeszcze tej zmiany, chyba już ostatnie pytanie, już ci nie męczę, a propos tej zmiany pracy, no bo widzisz jako rekruter takie CV, w którym jest 6 pracodawców w ciągu 3 lat, tak? I można by sądzić, że coś jest z nim nie tak, tak? Że albo go co chwila gdzieś wywalają skądś, albo on jest wybredny i jak ty go zatrudnisz, to za chwileczkę też ci gdzieś ucieknie. Jak ty na to patrzysz, na takie częste zmiany pracy w CV jako rekruter?
Najczęściej to już HR-ki przede mną weryfikują takich kandydatów, no ale jak mamy duże zapotrzebowanie, to mimo wszystko taki kandydat do mnie trafia. I ja zwracam na to uwagę, pytam na przykład, potrafię zapytać, co to się stało, że tak często pan zmienia pracę. Dlaczego w ostatniej pracy, co się nie podobało w ostatniej pracy. Najważniejsze, że nikt nie narzeka jakby na poprzedniego pracodawcę, bo to jest mega niefajne. I czasem po prostu ktoś bierze udział po prostu w krótkich projektach i one się kończą z jakiegoś powodu. Takie sytuacje też się zdarzają i jak najbardziej są to takie sytuacje do zaakceptowania dla mnie. Czasem pytam, czy to się tak stanie, że za pół roku też od nas ucieknie taki kandydat. Bo my zainwestujemy w takiego kandydata, zatrudnimy go, on się wdroży i ledwo się zdąży wdrożyć i już będziemy musieli szukać kogoś innego na jego miejsce.
Wiem, że jak organizujemy akademię jakieś produktowe typu Salesforce'ową albo AM-ową, no to osoby biorące udział w akademii podpisują lojalkę. W przypadku praktyk, rozumiem, takiej możliwości nie ma, prawda?
Tak, jest tak. Tam lojalek nie ma, niekoniecznie daną osobę zatrudnimy, zostawimy, ale jak ktoś faktycznie bierze udział w takim szkoleniu, przykładowo AM-owym, Salesforce'owym, no to fajnie, żeby podpisał jednak tą lojalkę, No i jednak z nami został, no bo my inwestujemy, to są pieniądze jakieś za tym idą, ktoś zdobywa doświadczenie, no i fajnie, żebyśmy to my jednak skorzystali z tego, więc dlatego my chcemy lojalki podpisywać z takimi osobami.
Kurczę, nie zajmuję Ci więcej czasu, bardzo Ci dziękuję. Osoby, które będą chciały się dostać do nas na praktyki, powinny obserwować naszą stronę ttms.pl i wejść na stronę, na zakładkę kariera kiedy? W maju, czerwcu?
W okolice na przykład na pewno maja, czerwca. Poprzednią rekrutację zaczęliśmy w maju w tamtym roku. Myślę, że wcześniej można też już szukać, może już koniec marca.
Albo kontaktować się bezpośrednio z Krzyśkiem Łopuckim. Myślę, że jeżeli nie ty bezpośrednio będziesz mógł tutaj coś podpowiedzieć, to na pewno przekierujesz do odpowiedniej osoby.
Oczywiście.
Wielkie dzięki, do usłyszenia. Moim gościem był Krzysiek Łopucki.
Dzięki.